Witam Was serdecznie. Z tej strony K R O. No i teraz rozstrzygnięcie konkursu, jeśli chodzi o plon Chrobrego. No i tak, najbliżej za pierwszym razem był pan o synonimie Pani Władca. Wytypował trzy tony. To był najbliżej odpowiedzi za pierwszym razem. Jeśli się pomyliłem, to mnie poprawcie. Drugi rolnik o pseudonimie Rolnik był najbardziej ambitny. Widziałem, że tam pisał ostro. No i on akurat za którymś tam razem z kolei utrafił, tylko pomylił się o dwadzieścia kilo. A plon, który tam wyszedł, to było dwa tysiące siedemset osiemdziesiąt kilogramów z hektara. Czy to dużo, czy to mało, nie wiem. Przypominam, że tam jest hektar piątej klasy i to z prawdziwego piasku. No ale <clears throat> też liczyłem tak <clears throat> w sumie się to wygląda w miarę dobrze, takie trzy to powinien dać. Kuźwa nie dał. Także tutaj proszę, jak zaraz udostępnię tutaj wam swój, napiszę do zwycięzców yy, swój tam yy, Gmail i napiszecie mi wiadomości, podacie mi adresy i wam kubki wyślę. Chyba że chcecie być na AgroShow Bednary, na które się również wybieram. Myślę, że tam też będę zaopatrzony w jakieś tam kubeczki, może koszuleczki. Czapek jeszcze mi się nie udało zaprojektować, także kubki i koszulki gdzieś tam jest już to takie, można powiedzieć, robię to nad Bałtykiem, <laughs> daleko, ale robię takie rzeczy. No i tam myślę, że jeśli nic nie będzie, żadnych przeciwwskazań, no to wybieram się na AgroShow Bednary. Także tam też będę coś miał dla Was w plecaku. Także tutaj mamy dwóch zwycięzców, tak wytypowałem, no wiecie, no chłopina ambitny, też trafił o dwadzieścia kilo, no to mi się wydaje, że, że jest ok, nikt pokrzywdzony nie powinien być. A jak będziecie pokrzywdzeni, no to będę na Bednarach. Coś będę miał, no. Dwóch walizek nie będę ciągnął ze sobą kubków, ale <laughs> parę myślę, że uda się zrobić dla Was. Także pozdrawiam serdecznie zwycięzców. No, gdybyście się pytali, to poszedł na Elixa. Jest. To też takie decyzje nie są łatwe. Tym bardziej, że już tak go skurczysyna rozgryzłem, że już mnie praktycznie już niczym nie, nie, nie potrafi zaskoczyć. <laughs> Także w tym roku maszyna furczała aż Aż było normalnie dziwota, tak, szedł, wszystko, no. Ja sam jestem do tej pory w szoku, no bo za, zawsze coś się trafi. To nie jest tak, że to maszyna dwadzieścia parę lat, odpalamy, wsiadamy, jedziemy. O, przykład, no Kubota, no co to tam ma, tam te dwa tysiące siedemset czy dwa tysiące osiemset godzin w tamtym roku miała, czy nawet mniej, pstryk już się wieszak urwał o, od tylnych ramion. No to takie są, o, to coś tam się stało, a to coś tam się stało, no to w John Deere to, a to jakieś te wisko, a to to, to także tutaj po prostu no pewnych sytuacji nie przewidzisz, można część wyeliminować, ale nie jesteś w stanie wszystkiego przewidzieć, co się w danym momencie stanie. To jakbyś rozłożył na części pierwsze, od A do Z, wchodzę przodem, wychodzę tyłem, to i tak byś coś przeoczył. Także to nie jest tak do końca, bo to już naprawdę trzeba by się tylko tym zajmować, na tym być skupionym i wiecie, lista, fik, haczyk, haczyk, zrobiłem to, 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 to trzeba dokręcić, tamto trzeba dokręcić. Tak robiłem w John Deere, miałem taki wielki karton, tylko on tu se stał, nie było nerwów, to był luty, cyk, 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 na kartonie to dokręcić, to sprawdzić, to tyle, czy tyle newtonometrów, czy to jest dokręcone, czy ta śrubka dokręcona. W kombajnie tych śrubek jest dużo więcej, jeśli chodzi o różne mechanizmy, o różne te pasy, naciągi, nie naciągi. Także jest, jest. No i dla klienta również kubek się znajdzie. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzisiaj taki dzień, taka trochę plątanina, bo mam też tutaj wiele spraw do wyprostowania. No i myślę, jadę w pole, no i tak już się przygotowuję Kubusia do talerzówki, zaraz zapinałem obciążnik i jadę coś podrapać, tak na próbę te rzepaki, bo tak dzisiaj byłem na Dolnym Śląsku troszkę przejazdem i tak patrzyłem, jak te rolnicy jadą z tymi talerzówkami, to jest taki siwy dym. A kukurydza to już ma tak liście suche, dosłownie dwadzieścia trzydzieści kilometrów, czy tam czterdzieści ode mnie, to jest już. Ja mówię, żono, zobacz, tutaj ta kolba to normalnie oby rolnikom posprzyjało, żeby ten deszcz przyszedł, żeby to chociaż tą kolbę nalało, bo że ona ma metr, czy tam, pff, no dwa to może mało, no a ten dwa czy dwa i pół metra, to w niczym to nie przeszkadza, to żeby ta kolba była pełna. To jest najważniejsze teraz w kukurydzy, żeby tutaj przyszedł deszcz, żeby to ziarno się nalało, tak, w zbożach, tak, tak jak w pszenicy, czy tam jak w rzepaku, no to albo będzie ziarno ładne, grube, albo będzie taki przysłowiowy, wiecie co, poślad. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.